Patrzcie na to. Bo no, uwielbiam. Taki styl troszeczkę Audrey Hepburn tutaj się kłania. Świetnie. Uh, uh, uh. A na koniec buty. Ale to nie są zwykłe buty. Na kanale Klasyka nazywam się Karolina Ziętek i w dzisiejszym filmie pokażę Wam moje kolejne skarby z Lumpexu i z Vinted. Mało tych filmów ostatnio na moim kanale, ponieważ zdradziłam poszukiwanie skarbów na rzecz urządzania wnętrz i remontu. Ale Musiałam się przygotować na wiosnę, wiosna już nadeszła, coraz to cieplej jest, piękniej, słoneczko świeci, więc chciałam też mieć odpowiednie ubrania właśnie na takie okazje. I dzisiaj pokażę Wam, co kupiłam w ostatnim czasie w lumpeksach na wagę lub wycenę i na winted. Serdecznie zapraszam Was do oglądania dalej. Takie bardzo domowe tło, ale tutaj mam bardzo dobre światło dzienne, więc w takim świetle najlepiej jest pokazać skarby. A zacznę od spódnic, bo kocham chodzić w spódnicach, tym bardziej na wiosnę. Lubię takie dłuższe retro spódnice do kolan lub za kolana, ostatnio nawet takie do samej ziemi wręcz. Coś prostego u góry. Dzisiaj nie mam chyba nic tutaj tak na górę, ale mam spódnicę, mam spodnie, mam świetny płaszcz, mam buty, więc jestem gotowa. Spódnica. Patrzcie na to. Jaka ona jest nietypowa, prawda? Uh -huh. Uh -huh. Zwróciliście pewnie uwagę, że tutaj nie ma guzików. Jeden guzik mam, więc sobie go tutaj przyszyję ten, który jest ukryty od szyje, przyszyję tutaj dzięki czemu tu bardzo fajnie to będzie wyglądać a tu, gdzie nie widać tego guziczka, znajdę coś podobnego i wszyję, więc sobie ją naprawię dorwałam ją w się na wycenę była za prawie 40 zł, ponieważ jest to GES, ja za marką GES nie przepadam, zazwyczaj no, no to nie jest mój styl, ale ta spódnica wygląda mega moim zdaniem. Jest bardzo prosta, ma stonowany kolor, piękne guziki, ten krój w ogóle taki nietypowy, świetna jest. Nigdzie też nie ma jakiegoś ogromnego loga, tutaj jest takie delikatne tylko przyszycie z logiem, więc nie świecę tutaj marką i zapłaciłam za nią 50%. Tani, czyli 20 zł. I uważam, że to jest naprawdę świetny zakup. Taka spódnica robiąca całą stylizację. Coś prostego na górę, na dół, jakieś budki. I już wygląda to świetnie. Nawet zwykły biały top. Spódnica na pewno będzie grać pierwsze skrzypce. Bardzo mi się podoba, że jest taka wielka w ogóle. Świetną sylwetkę robi. Tutaj jest wątziotko. Tutaj jest rozklaszowana Glaube pięknie. Teraz moja ulubienica, w której coś tak czuję, będę chodzić bardzo często dosłownie tak na co dzień. Wentycz spódnica jeansowa. Patrzcie na to. No uwielbiam. Tada! Jest dosyć długa. Muszę obniżyć chyba Wam kadr. Okay. Ach. Proszę bardzo Tak do połowy łydki Rozkloszowana Ma kieszenie Kieszenie ma Wszystkie guziczki Zdłuż Wygląda mega kobieco Robi wcięcie A tutaj jest luźna Więc czy jakieś balerinki Czy białe tramposzki I będzie świetnie no cała stylizacja gotowa. Cokolwiek założy się na górę. Tylko spódnica, wygodne buty i można wiedzieć na miasto. Obowiązkowo do tej spódnicy założyłabym jeszcze jakieś fajne okulary przeciwsłoneczne i lecę. Ekstra vintage. Spódnica. Na vinted wydaje mi się, że jakieś 35 zł za nią zapłaciłam, więc bardzo dobra cena. Fajny skarb. Bardzo mi się podoba. No, rewelacja. Współczesne spodnie, ale w retro stylu. Dosłownie w stylu lat 60. Świetna zdobycz, bardzo mi się podoba. Kupiona w Lumpeksie. na wycenę. znowu z promocją minus 50%. Jakieś 15 zł zapłaciłam za takie oto piękne spodnie. Tada! Zara Zara, zara. <noise> Patrzcie, jaki wzór. Zielone. No, taka zgniła zieleń. Taki bardzo vintage wzór. Świetnie wyglądają. Nie są za niskie, bo tak jak je złapałam, to pomyślałam, kurczę jakieś biodrówki. Nie, te są takie akurat. Bardzo ładnie wyglądają. Podkreślają łydkę. Właśnie do takich balerinek. Taki styl troszeczkę Audrey Hepburn tutaj się kłania. Myślę, że jakaś fajna bluzeczka, czy nawet koszula, bardzo fajnie to będzie wyglądać. A za 15 zł. Moim zdaniem ekstra zdobycz i też przyjemny materiał, bo ja za zarą nie przepadam, bo teraz za miliony monet można kupić coś yy, naprawdę drogiego, kiepskiej jakości cieść. Chciałeś oczywiście się pokazać, tak? Już nie chcesz. Nie, dobra. Um, tak, dosłownie jakiś żakiet czy sukienka, która kosztuje 350 zł, a to jest poliester albo akryl, a tutaj nie ma źle, nie ma źle. No, ale sądzę, że nie jest to jakaś najnowsza kolekcja, którą możecie teraz znaleźć właśnie w zarze. Bardzo mi się podobają. No, na pewno nie będę w niej chodzić jakoś codziennie, bo mają taki określony bardzo styl i trzeba faktycznie te spodnie jakoś wystylizować ale moim zdaniem są. są warte, na pewno tych 15 zł które wydałam miałam ostatnio szczęście do retro spodni spójrzcie na te klasyczna elegancja one też nie są jakieś bardzo długie troszeczkę dłuższe niż te poprzednie ale nie sięgają kostek bardzo fajnie tutaj wysmuklają, a mimo wszystko da się oddychać więc nie ściskają jakoś turbo mocno, bardzo ładnie sylwetka w nich wygląda, mają kieszenie, są wygodne. No i znowu można je troszeczkę bardziej na sportowo wystylizować albo bardzo elegancko, ale na pewno mają taki lekki klimacik retro, są też naprawdę wygodne, bardzo swobodnie się w nich czuję. Bardzo fajny zakup, bardzo mi się podoba. Zapłaciłam za nie też około 15 zł. Również były na wycenę. W dzień, kiedy była promocja minus 50%. W Tarnowskiej górach plumpek się kupiłam te Też poprzednie spodnie. No, świetne są. Świetne, świetne. Lumpek z na Krakowskiej. Jakby co? Jakby ktoś był z okolic i chciał wiedzieć, gdzie. Fajne, nie? Nigdy nic nie miałam z tej marki, ale spodnie mi się zachwycę. To teraz coś już bardziej domowego. Podomka marki Indiska. Chyba tak to się wymawia. Kupiłam na vintage. Wybaczcie, jest trochę wygnieciona, bo ja w niej autentycznie teraz cały czas chodzę. Jest to jakby taki szlafroczek w takim japońskim klimacie, ale przez kolory wydaje mi się, że jest bardzo retro. Piękne kolorki. No, wiosieńki. 100% wiskoza więc no nigdy bym nie pomyślała, że w domu będę chodzić w czymś takim bo no co jest wygodniejsze niż dresy, nie? po prostu jakiś t-shirt, spodenki ale po prostu czuję się w tym świetnie i autentycznie chodzę w tym cały czas zapłaciłam 32 zł na windę plus przesyłka to mi się mega podoba i ogólnie właśnie tak bardzo Retro się czuję jak taka dama w swoim domu, gdzie troszeczkę wyglądam, właśnie taką damę elegancką, ale też jest mi wygodnie, swobodnie, nie za ciepło, bo większość szlafroków, które mam, są frutowe, ciężkie, ciepłe, fajne na zimę, ale właśnie na teraz. Taki szlafroczek, narzutka. Świetna, nie? Mi się bardzo podoba. Troszeczkę fioletu. Trochę takiego żółtego, pięknego odcienia, trochę zieleni, mocny wzór, ale bardzo retrostyl. No, super zakup. A teraz mój najnowszy zakup. Najnowszy, bo dokonałam go 2-3 dni temu. I dzięki niemu przypomniałam sobie, że już dawno takiego filmu Wam nie kręciłam, więc fajnie by było zebrać te moje ostatnie zakupy i Wam przedstawić. Droższy zakup, chociaż i tak fajna cena, bo był na wycenie i była promocja minus 50%, bo to ten czas, taki wiecie, poświąteczny, kiedy lumpeksy się wyprzedają i kupią to. Jest to płaszcz, taki typowy przeciwdeszczowy taki prochowiec tak zwany z marki Jack Murphy. Autor. Mm, i on jest tak dziwny i tak fajny i ciekawy, że stwierdziłam, że ja go muszę mieć. Po prostu muszę. A kupię, a czemu nie? Zapłaciłam ostatecznie za niego 60 zł, chociaż był wyceniony na 135. bo tak, nawet tutaj jest zapisane, że 135. Ale ma taką jedną małą skazę, która nie jest aż tak widoczna, i pani mi jeszcze trochę opuściła sceny. Patrzcie. W środku kratka, na zewnątrz klasyczny prachowiec. Będzie mi zaraz za gorąco, oni. Taki klasyczny deszczowy. Tylko spójrzcie, jak on ładnie wygląda. Tutaj te ramiona, te paseczki, które tutaj są. Ja jeszcze nie sprawdziłam, jakie one mają funkcje, gdzie się to zapina. Co się z tym robi? Nieważne. Zrośnie szeleści. O, tutaj jest na przykład zapięte. Sobie tak fajnie wisi. Tu mamy logo. Ładnie to wygląda. Zaraz Wam pokażę czy na stojący, jak się prezentuje. Ma sporo kieszeni. Jest taki bardzo użytkowy tutaj na telefon. Tu też coś się znajduje. Można go zapiąć. Moim zdaniem fajnie wygląda. Tak puszczony, luzem w tył. Były też fajne przycięcia. Znowu jakieś klasyczki tutaj dziwne, których jeszcze nie odkryłam, co i jak. Załóżmy kaptur. Dziwne, nie? Fajne. Ale stwierdziłam, że chociażby tak, żeby pobiec na zakupy, założyć czy na jakąś wycieczkę, no jest to typowy wodoodporny płaszczyk wiosenny wiosenno-jesienny eee, zawsze chciałam coś takiego mieć a można zawsze go zmienić na taki bardziej elegancki i klasyczny eee, na przykład przewiązując to tutaj jakimś paskiem, pasek też kupiłam gdzie ja go mam? ten pasek kupiłam już na wagę zapłaciłam za niego złoty 20 zł. zobaczcie jaki ładny on na pewno jest z czegoś może jakieś bluzki, może też jakiegoś płaszczyka. Świetna klamra. Bardzo fajnie wygląda. No tutaj nie będzie pasować, bo tu w ogóle za dużo kratek się już pojawiło tu na spodniach. Tutaj jest kratka, ale mniej więcej zamysł tego złapania się w pasie. Widzę tutaj bardziej jakiś skórzany pasek prosty. To są jakieś ciurki dobre, pasek jest też bardzo ładny. Ja uwielbiam ogólnie paski. Uważam, że paskiem można zrobić świetną stylizację I jak w ląpek się znajduje jakieś ciekawe, tym bardziej za tak niewielkie pieniądze. No to oczywiście, że muszę kupić. Nie widzę się za bardzo. Podglądzie. O. I przez te poszerzane ramiona, tym całym tutaj. O, tak, właśnie, bo się podwinęło, tak to ma wyglądać. Tutaj zwiężenie, tu rozszerzenie, to jakoś tak bardzo mi się podoba. Nie? Ciekawie. Jakaś prosta, jasna stylizacja pod spodem. Tutaj pasek, to taki skórzany. Elegancko. Sześć tych, więc nie mało, no ale jest to porządny ciuchy wodoodporny, który można zarzucić gdzieś. Ja dużo podróżuję pociągami, jeszcze sobie po całej Polsce, więc e, takie ciuchy jak najbardziej się przydadzą. No i ten pasek na pewno go do jakiejś stylizacji wykorzystam. Złoty 20, nie zł, majątek, a jest bardzo ładny i bardzo retro. Nie? Co wy na to? Macie coś z tej marki, bo to też mój pierwszy nabytek. No ale spójrzcie, jak to się ładnie prezentuje, jak ramiona wyglądają, takie poszerzone. Inaczej, dziko, troszeczkę szaleństwa, ale też takiej klasy. No? Uh, uh, uh. A na koniec buty, ale to nie są zwykłe buty, bo to czyje? Michara. Czyje? Michara. Uzależniłam się troszeczkę od tych butów. No, może uzależnienie to zbyt mocne słowo, ale jak poczułam ich jakość i zobaczyłam, jak one się prezentują, jak wyglądają buty, które są szyte ręcznie, no to tak stwierdziłam, że muszę jednak pozbyć się większości butów, które mam w swojej garderobie i powolutku sobie kolekcjonować te buty od Chiemihara Hara, bo. Kociku, nie, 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 Te butki nie, nie, nie. One też nie są do zabawy i do drapania, wiesz? Chodź tu. Te buty um, poznałam kupując je również w Lumpeksie. Na wycenę w Warszawie zobaczyłam... Um, Dobrej jakości buty. Jeszcze nie znałam tej marki, zobaczyłam w internecie ile kosztują i po prostu myślałam, że o czym mi wyskoczą z orbity, ponieważ są to naprawdę bardzo drogie buty. Dlatego szukam ich na Winted i szukam ich w tych używanych miejscach, takich oczywiście, które są w dobrym stanie, które mogę sobie zdezynfekować, wyczyścić w razie potrzeby. Jak dezynfekować buty? To nakręciłam Wam całkowicie osobny materiał, no, cały film na ten temat jest na moim kanale, zostawię Wam linka w opisie pod spodem, znajdziecie go też na pewno z łatwością, kiedy wpiszecie klasyka, jak czyścić i dezynfekować buty. Jest taki materiał, więc tam Was zapraszam, bo pewnie takie pytania się pojawią, no dobra, ale jak zdezynfekować takie buty? No to tamta odpowiedź będzie i kupiłam ostatnio na Vinted dwie kolejne pary i udało mi się je kupić w dobrej cenie bo tak jak wspominałam są one bardzo drogie i chciałabym sobie kupować te buty, no ale trzeba tak liczyć 1200-300 zł za parę średnio często jest to więcej są w ograniczonej ilości, więc no, chyba w dwóch miejscach showroom da się je czasem kupić czasem na Zalando jest jeszcze jeden taki sklep internetowy, gdzie buty czyiemi Mihara są, ale właśnie jest tam po kilka sztuk albo tylko jedna sztuka danego rozmiaru. Są też połówki, no i ogólnie super ekstra, tylko naprawdę te buty są drogie. Ale ja się nie dziwię, bo jakość jest rewelacyjna. Piękne przeszycia, świetny materiał, rewelacja. No i jakie kupiłam? Tak jest zabawne, no ale właśnie buty czyje Mihara często są z takim z taką retro zabawną nutką, co mi się bardzo podoba. Ja lubię, kiedy buty są troszeczkę dziwne i przyciągają uwagę. I właśnie te buty takie są typowo wiosenne. Patrzcie, Danie, jakie one są cudne. Jakie one są fajne. W świetnym też stanie, nawet tutaj jeszcze napisy są w środku. Um, Piękne, jeszcze ich tak nie, nie doczyściłam. Świetny mają kolor. Wy widzicie bardziej niebieski odcień, a taki zielony, bo kamera troszeczkę inaczej pokazuje te kolory. W świetnym stanie jeszcze tutaj właśnie są metki, i to jest 38,5, czyli idealny mój rozmiar. I wiem, kiedy już na vintage znajduję czyję Michala właśnie w tym rozmiarze 38,5, to wiem, że jest to zdecydowanie najlepszy rozmiar i mogę w ciemno go kupić no, to takie oto wiosenne nie pokazuję wam na stopach te są akurat zabudowane, ale moje stopy potrzebują teraz peliki, wysłuchajcie więc wybaczcie, mi tak wam pokażę no ale tak, to wykonanie to jest mistrzostwo to wszystko jest szyte szyte patrzcie na fakturę rewelacja, czyje się zazwyczaj bawi właśnie różnymi fakturami, różnymi materiałami cudownie to wygląda, no piękne są te wódki bardzo zabawne i nie zapłaciłam jakoś strasznie dużo bo 70 parę złotych więcej za przesyłkę, bo sprowadzałam je z tego co pamiętam z zagranicy, bo na Vinted też możecie kupić normalnie szukacie sobie czegokolwiek tylko widzicie, że a, nie jest to Polskim języku, więc e, czy to Węgry, czy to Słowacja, co my tam jeszcze mamy? No, ale wtedy po prostu przesyłka jest troszeczkę droższa. Zamiast tam 5-8 zł płacimy 20 parę, na przykład 17-20 kilka złotych, Tak to zazwyczaj wygląda, więc e, to i tak bardzo dobra cena jak na Czyjej Nie 1300, a około stówki, nie? I fajne buty mam w bardzo dobrym stanie, praktycznie jak nowe. I jeszcze jedna para, którą kupiłam niedawno. Ktoś je wystawił za 30 parę złotych. Są używane, jeszcze ich nie dezynfekowałam, um, ale są w bardzo dobrym stanie. No i troszeczkę są już takie minimalnie rozchodzone, więc też są bardzo wygodne, co też się cieszy. I Turbo Retro. Dosłownie lata 40. wypisz, wymaluj, tylko na troszeczkę wyższym obcasie. Uwaga! Nie piękne, jest takie piękne. Paseczek. Tutaj ciemny pasek. Tutaj jasne buty. Piękny obcas. Świetne są. Pięknie ten pasek wygląda na stopie przede wszystkim. Cudo, cudo, cudo. 30 parę złotych z przesyłką Ponad 50, około 60 złotych. Więc tyle co nic bym powiedziała. Tyle co nic. To jest Nie zwracam na niego uwagi. Też oczywiście musi gwiazdo żyć. Teraz będzie coś łobuzować na pewno i będzie chciał coś zrzucić. Nieważne. Skupmy się na pięknych butach, bo naprawdę są bardzo ładne. Jestem zadowolona, że je Będę sobie kolekcjonować buty. Czy mi mihara po prostu. Oczywiście będę w nich chodzić. Nie tak, że tylko kolekcjonować. Mięciutka skórka. Jest naprawdę świetna jakość. Więc kocham. Kocham, jeszcze chciałabym jakieś kozaczki, tylko nawet kiedy są wystawione na Vinted to wciąż ta cena jest dosyć wysoka, 400-500 zł. Ale czemu nie? Niedługo będę mo będą moje. Jeszcze nawet mam wymienne, słuchajcie, te fleczki, to się nazywa? Dawno nie wymieniałam czegoś takiego w butach, ale fajnie, że je mam, bo po jakichś dzikich dęsach może gdzieś się wybiorę na imprezę, może będzie trzeba wymienić. To też je mam w oryginalnym opakowaniu, w ogóle w pudełeczku. Czyje je do mnie dotarły? One też wyglądają tak retro. Cieszy mnie. No. I to by było na tyle z tych moich zakupów. Nie są one jakieś ogromne, ale ja ostatnio nie przesadzam z ilością, tylko stawiam zdecydowanie na jakość, zrobiłam wyprzedaż na Vinted tych rzeczy i robię cały czas, tylko nie mam teraz czasu na porządki za bardzo, ale wyciągam te rzeczy, których jeszcze nie rozpakowałam po swojej przeprowadzce i jeżeli się w nie nie mieszczę albo już po prostu w nich nie chodzę, nie jest to mój styl, to je wystawiam na Vinted, a mój rozmiar się troszeczkę zmienił, więc potrzebowałam nowych, fajnych rzeczy, nowych, używanych. Bardzo to lubię, bardzo mnie to cieszy, że nie wydaję majątku, a mam coś wyjątkowego, coś totalnie w moim stylu. I najważniejsze w rewelacyjnej jakości. Teraz zauważyłam, chociaż rzadko chodzę po sklepach, ale zauważyłam, że marki chcą się jakoś odkuć przez ceny wszystkiego, no i schodzą z jakości, niestety jakość materiałów, sukienek i wszystkich innych rzeczy mocno się pogorszyła mocno się pogorszyła, więc nie wyobrażam sobie płacić 200 zł za jakąś sukienkę z sieciówki która jest 100% poliester czy akryl no absolutnie nie a na winte dorwiecie za 20-30 zł z wiskozy czy z bawełny i jest to o wiele bardziej przyjemny materiał dla skóry i to wam też polecam, więc dajcie znać, czy lubicie takie zakupy, albo co ostatnio sobie dorwaliście właśnie w używanym jakimś sklepie, w Cicholandzie, na wagę, na wycenę w second handzie bardziej ekskluzywnym, czy na Vinted, um, czy coś macie jakąś taką fajną perełkę, którą chcielibyście się podzielić z nami. Już niedługo mam nadzieję po remoncie mojej szkoły, jak chociażby jedno pomieszczenie będzie takie naprawdę w pełni gotowe. Mam na myśli takie szczególne pomieszczenie, gdzie planuję, że tam będę nagrywać Wam stylizację, bo to będzie piękne pomieszczenie z cudownymi drzwiami odnowionymi, jeszcze nie są odnowione, dlatego... I jeszcze troszeczkę, a niedługo będą naprawdę fajne stylizacje kręcone w wyjątkowym miejscu. Nie mogę się tego doczekać, no ale teraz wiedziałam, że muszę Wam pokazać te moje wiosenne inspiracje. Następny film to pewnie będzie już ta remontowa seria. Jeżeli jest to pierwszy film u mnie, który oglądacie na kanale, właśnie lupexowy, to wiecie, że na moim kanale jest cała playlista z takimi skarbami, a naprawdę skarby potrafię znaleźć w lumpeksach, więc tam znajdziecie masę inspiracji. Lubicie oglądać takie filmy, to to jest kanał dla Was. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji żeby na bieżąco dostawać powiadomienia o nowych filmach. Dla mnie to też jest ważne, bo bardzo chciałabym mieć 100 tysięcy subskrypcji na tym kanale i dostać ten przycisk jako nagrodę, że nagrywam cały czas systematycznie, więc jeżeli chcecie mi w tym pomóc, klikajcie przycisk subskrybuj, zostawcie po sobie ślad w komentarzach poniżej, no i do zobaczenia za tydzień w następnym filmie na klasyce.